Siema vlog. Dzisiaj szkółka. Mundurki takie. Let's go.
It's getting heavy.
Witam was, kochani, na vlogu.
To kurwo przeżyć. My broski at Cambridge, na rodzinę ma zjeżyć. 300 na godzinę kadenc. Ale ile nam ile to ile.
Jebać cię! Jebać ciebie impost!
Jesteś moją princess passenger. Ustawiłem ci nick na Messenger. Nie dorówna ci nikt, jeśli będziesz zawsze taka sama, jaka jesteś. Jesteś moją princess passenger. Ustawiłem ci.
Let's go! Let's go! Z prezydentem ma zdjęcie.
Tam jest szkło z tyłu? U góry?
Co?
Można rękę przełożyć, czy
Nie stary, to jest wszystko pod ochroną, tam są lasery.
A czemu to jest Labubu grające za 60 zł? To jest największe stylo, jakie istnieje chyba.
No jak gra?
Baby doll, to nawet nie jest Labubu.
Ciekawe co gra. Baby Shark?
I don't think they're ready now. I have to get it up, get it up, I do my damage, spróbuj to kurwo przeżyć.
Golden in front of my face.
It's over, it's over, it's over, over my cash. Was over, but no more because my bros are more than friends.
Yeah, I'm on my way, yeah, I'm on my way.
Nie 50 oznaczeń na to samo. No myślałam, że mi krew zaleje. U niektórych było 6 oznaczeń.
Jeden. Nie zostałem okrzyczany.
5, 2 minus.
2 minus.
Zostałem okrzyczany.
Jebany wzór, gdybym napisał na dole B, a nie A, miałbym 3 ocenę.
Słuchajcie.
My nie zdaliśmy, możemy pisać maturę. On zdał.
Nie mogę pisać matury.
Nie może pisać.
Szkoda.
Ja jeszcze idę w tamtym.
Kurwa, kurwa. Ty, pod prąd pojechał.
Na inwalidów wjechał.
Na grupę inwalidów w wózkach wjechał. I ucieka z miejsca zdarzenia. Powoli wysnuwając się. Ten tu też idzie. Tak zrobi. No i ucieka z miejsca zdarzenia. I co on zrobi? Teraz porzuca kurwami trochę. Teraz pojedzie. Oj. W pieszego.
Jesteś moją princess passenger.
Pribe Princess.
Ustawiłem ci nick na Messenger.
Pribe Princess.
No nie, no jest to dynamika.
Siema gang, jesteśmy w domu. No to co, trzeba się przebrać z munduru, coś zjeść, fajzaczka pograć.
Co mogę powiedzieć? Z mojej strony to by było tyle. Taki dzisiaj dzień contentowy właśnie był. Na jutro już jest kilka rzeczy zaplanowanych, więc również zapraszam do siebie. Mam nadzieję, że troszkę czasu znajdziecie, żeby to sobie obejrzeć. Dziękuję pięknie za odbiór pierwszego odcinka. Bardzo się cieszę, że wam się spodobał. No i co? Do zobaczenia. Do jutra. See ya. Vlog. Wow.